Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej, zaprawdę powiadam wam, jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będzie, to wszystko otrzymają od mojego Ojca, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich.
Niniejszy fragment Ewangelii Mateuszowej znajduje się w ramach tak zwanej mowy eklezjologicznej, której tematyką jest wewnętrzna dyscyplina Kościoła. Mowa jest skierowana głównie do starszych wspólnoty, po grecku presbiteroi, odpowiedzialnych za jej rozwój duchowy. Wydaje się, że to pouczenie wskazuje na zaawansowaną już formę życia w Kościele. Kiedy członek wspólnoty, drugi chrześcijanin, czyli brat w wierze, popełni jakiś poważny grzech, niekoniecznie przeciwko mnie, gdyż tego sformułowania nie ma w najstarszych kodeksach greckich, należy go w duchu braterskiej miłości upomnieć w cztery oczy, czyli na osobności, bez nagłaśniania sprawy, aby żałował i nawrócił się. Jeżeli to nie przyniesie rezultatu, upomnienie należy ponowić wedle ustalonych zasad dyscypliny kościelnej. Najpierw w obecności jednego lub dwóch świadków, stosownie do norm starotestamentowych, Księga Powtórzonego Prawa dziewiętnaście piętnaście, a następnie wobec całej wspólnoty Kościoła. Dopiero kiedy i te upomnienia zostaną zlekceważone, takiego brata należy traktować jako poganina i celnika, czyli wyłączyć go ze wspólnoty, ekskomunikować, nie utrzymując z nim żadnych kontaktów. Ostatnie zdanie, werset osiemnasty, to świadectwo rozszerzenia pełnomocnictw, które otrzymał wcześniej Piotr, na całą hierarchię kościelną. Jest to władza zabraniania czegoś lub zezwalania na coś w życiu wspólnoty. Kościół zatem od początku swego istnienia wprowadzał pewne normy wzajemnego postępowania we wspólnocie, czy to w oparciu o słowa samego Jezusa, czy też o doświadczenie starszych. Obecnie nazywamy to prawem kanonicznym. Zasadniczo winno ono być przynajmniej częściowo znane każdemu bratu i siostrze.
Dzień z Ewangelią.